Ćwiczenie duże O. Jest to idealne ćwiczenie na rozgrzewkę, a także kiedy masz dosłownie minutę czasu na trening mięśni twarzy. To ćwiczenie w bardzo szybki sposób poprawia krążenie krwi w całej twarzy, także pomaga usunąć opuchliznę oczu i wygładza bruzdy nosowo-wargowe. Pamiętaj, żeby w trakcie ćwiczenia nie marszczyć czoła, a także nie podnosić ramion. Tego nie wolno robić. Jeśli masz jakieś trudności z wykonaniem tego ćwiczenia, połóż rękę na czole, pomoże Ci to nie marszczyć czoła, a także odizolować mięśnie oczu od mięśnia czoła. Opuść delikatnie szczękę, tak aby było to dla Ciebie komfortowe. Ułóż usta jak do wymówienia litery O. Spójrz wzrokiem między brwi. Zmruż oczy dziesięć razy. Pamiętaj o zrelaksowanym czole. Nie marszcz go. Oddychaj. Zamknij oczy. Wdech, wydech. Otwórz oczy. Przechodzimy do drugiej serii. Opuść delikatnie szczękę. Możesz położyć rękę na podbródku i lekko ściągnąć go w dół. Spójrz oczami między brwi. Zmruż oczy dziesięć razy. Położenie ręki na podbródku może pomóc Ci w wykonaniu tego ćwiczenia. Pamiętaj o oddechu. Po dziesięciu powtórzeniach wyjdź z pozycji, zamknij oczy. Weź wdech i wydech. Otwórz oczy. Trzecia seria. Opuść lekko szczękę, tak jak do ziewania. Spójrz między brwi. Zmruż oczy dziesięć razy. Oddychaj.
Jeszcze tylko kilka powtórzeń. Zamknij oczy, wyjdź z pozycji. Weź wdech i wydech. Otwórz oczy. Uśmiechnij się.